Dzień dobry, dzień dobry panowie, witam was bardzo serdecznie.
Witamy.
Siemano.
W tym jakże okrojonym gronie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie Dominiku, czy nie brakuje ci kogoś tutaj? Czy kogoś nie potrzebujesz obok siebie dodatkowo?
No czekaj, jest farmer.
<laughs>
Ryby nie ma, ryby nie ma.
Ryby! To wypadałoby iść poszukać w końcu ryby, bo tak de facto nawet nie wiemy, czy chłopaki żyją, nie wiemy, co z Kebciem, nie wiemy, co ze Smartim, nie wiemy nawet, gdzie są. Wiemy tylko, że poszli w tamtą stronę po ostatnim wygnaniu i po jakże cudownych ich budowlach.
Kebciuniu, a więc tak, słuchaj, jeszcze ulepszymy sobie wioseczkę szybko. Potrzebujemy 15 surowego bursztynu, masz coś?
16 mam, 16 mam równe.
Dobra, idealnie. I ja już robię nam marmurowe płyty. I jak zrobimy marmurowe płyty, to będziemy mieli kolejny preset prawdopodobnie.
Dobra, to ja tu czyszczę teren, kaktusy eliminuję.
Dobra, czyść teren, czyść teren.
A i słuchajcie widzowie, jeżeli chcecie, żebyśmy zaprosili jednego z was na Bambikowice, to koniecznie zostawcie subskrypcję z dzwonkiem oraz łapkę w górę, bo to właśnie z subskrybujących wybierzemy jednego zawodnika, który będzie mógł spędzić z nami cały dzień na Bambikowicach.
Jeszcze jedna rzecz, bo generalnie musimy szukać poszlak. Ja już jedną widzę. Pamiętacie, jak zbudowaliście ten zamek? Zamek odblokowuje się poprzez budowanie wioski na pustyni.
A, oni są na pustyni.
Także najprawdopodobniej, a raczej na pewno oni są na pustyni, dokładnie.
No tak, ale też to ma sens, bo oni szli faktycznie w tamtą stronę wtedy, nie? A tam jest pustynia.
No właśnie, mając więcej niż 10 IQ i znajomość mapy, wiemy, że tam jest mniej więcej pustynia.
<laughs> Nie.
Ale dziękuję, Matku, tak trzymać, napiszcie, co myślicie o tej poradzie w komentarzu.
Ile tych płyt marmurowych trzeba?
25.
O Jezu, ty to będzie się przerabiało trochę.
Ale chyba nas nie stać na jeszcze jeden łupacz kamieni.
Wątpię, ale ja tu wysłałem tych do roboty, ty niech oni coś zaczną robić, a nie.
O.
Dobrze, ekipo, więc co? Tak naprawdę do wyprawy potrzebujemy czegoś na zimę, jakąś odporność na ciepło.
Mateuszek, jakieś szejki, tiririri, masz coś?
Dokładnie tak, no generalnie możemy zrobić te szejki śniegojagodowe, tylko no nie wiem, czy mamy śniegojagody.
Tak.
Wydaje mi się, że nie, bo ostatnio tam te wszystkie skrzynki ogarniałem.
Ja nie mam.
Też nie mam.
No ja też nie mam, zwykłe malinki, także musimy...
Ja trochę mam, ale potrzeba więcej, plus jeszcze musimy mieć mleko. Musimy wydoić krówki.
No dobra, to w takim razie pójdźmy na zimę, pozbierajmy te śniegojagody, ogarnijmy mleko.
To może się podzielmy.
To idzie na zimę. Ja mam talizman na niską temperaturę, to może ja pójdę.
Ja mogę iść na zimę z tobą, a bez niej może iść z Manojkiem po mleko.
Dobra.
Dobra.
No i super. No to panowie, trzymamy mocno za was kciuki, powodzonka. Dawaj Mateuszek, tylko nie zginimy.
Masz już?
Dobra, mam 25.
Dawaj, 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 ulepszaj, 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 ulepszaj.
Oby jakiś presecik fajny, dobra. Szósty poziom, szósty poziom.
Mamy!
Mamy.
O kurde!
O kurde, jakie to jest potężne!
Oni muszą wydoić krówki, tylko że jest noc, więc ja nie do końca wiem, jak im się to uda. A mamy zimę już przed sobą, bo widzę naszą bazę. No ja pierdzielę, zrąbane są te szkielety. Więc szybka akcja, stary. Wchodzimy, zabieramy te śniegojagody. Ile ich potrzebujemy, bo ja nawet nie wiem.
Kurczę, nie wiem, ich jakoś ciężko się chyba nie zbiera, one tak jak wiesz, malinki.
Jak malinki.
A po prostu wchodzimy, zabieramy i wychodzimy.
Tu jest nasza chata w ogóle.
No właśnie mówię, że tu baza jest nasza wypadowa, nie?
Dworski wazon, chłopie, co to jest?
Dworski wazon, coś się znowu ten generuje. Mi się wydaje, że ten Kebcio sobie dobrze radzi.
No, oni chyba cały czas ulepszają tą wioskę na pustyni.
Ale to chyba zasługa Smartiego mimo wszystko. <laughs> Tak bym obstawiał.
Czyli wiemy jedno, że na pewno żyją.
Tak, więc trzeba ich znaleźć.
Ja bym postawił tutaj, byśmy mieli widok na plażę.
Ale tak zawalimy takim klocem to.
Cały panel. Dawaj, dawaj, będzie widok na wodę, będzie pięknie, idealnie, super ślicznie.
Ej, dobra, tak bym mógł to zrobić i będzie w połowie wioski to.
Dobra, dobra, dawaj.
Dobra, bez nim. My musimy znaleźć krowy, ale ja nie wiem, czy w nocy krowy są.
No to jest zadanie tak ciężkie, że wydaje mi się, że nie do wykonania.
A może po prostu prześpimy się w domku na spokojnie i wrócimy, jak będzie ładniejsza pogoda.
No to jest bardzo dobry pomysł.
No jak przyjdą, to powiemy, że po prostu nie było krów, tak?
No, dokładnie.
O, ja już mam klepojagody, dobra, super. Znaczy śniego jagody, a nie klepojagody. Ja, zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, spierdzielam przed nimi. 4 zebrane.
Dobra, ja tu mam tyle tych jagód, że będzie koks.
Ale zbierasz tam, młodziutki, superancko. Wilka mam! No ja się zestram solo na niego.
Poszło, poszło, poszło.
Pierdziele, ale to jest duże.
Ja nie wiem, jak my to wybudujemy.
Damy radę, damy radę, stary. Jak oni nas kiedyś odnajdą, to będą w takim szoku.
To racja akurat. Etap 1 z 20.
Co?
1 z 20 to jest etap.
A te etapy są tak rozbudowane. No będzie Hollywood, nie?
Ja już mam 8.
O Jezu, ty masz 8?
No.
To ja mam 23.
Aha.
<laughs>
Ja cię chroniłem przed tymi.
Ta, chroniłem, chroniłem, chłopcze.
Pieprzone wilki.
Ja tu jestem nieśmiertelny.
Nie wiem, czy w sumie nam już tyle nie wystarczy generalnie.
A, bo ja tak sobie zbieram właśnie, bo ja nawet nie wiem, ile jest potrzeba. Ale dzień się robi, więc akurat chłopaki tyle co krówki znajdą. Ja myślę, że <laughs> łysy tam z Manojkiem szukają po nocach i nie wiedzą, co się dzieje, nie?
No i tak, jedno mleko będzie.
Ta, tak coś czuję.
Mnie to zastanawia tak, bo tu są kozy i czemu kozie mleko też istnieje, co? Gorsze jest kozie mleko?
Jakie kozy?
Dobra, owce, kozy, to samo. Nie ma owczego mleka?
No, owce dają akurat wełnę.
No ale mleko też dają.
No, ale nie da się jej doić w tej grze niestety.
Oczywiście, że się da.
No to wydój owce.
<laughs>
Ja wiem, że Kebcio by się śmiał.
No bo tu jeszcze takie fundamenty są, co tu będzie?
Jakie fundamenty?
No patrz tutaj, no tutaj, gdzie teraz chodzimy.
Z przodu? No tu będzie chyba tylko ten, balkonik.
No. Taras taki, o, ale to będzie potężne.
No fajnie to będzie wyglądało nad tym jeziorkiem, mi się wydaje.
Stary, jesteśmy takimi wizjonerami.
Tak.
Oni przy nas to jest dramat.
Nie, no to zero pomysłu, nie?
No, jestem ciekawy, co oni zrobili przez ten czas na tych Bambikowicach, nie?
O, krowy mam! To 3. A można je farmić, że po prostu, wiesz, cały czas je będę głaskał?
Możesz je karmić.
Nie no, głowo jaja, czekaj, bo mi krowy pozabija zaraz.
<laughs> Głowo jaja.
Czemu on mnie goni? Ja nie mogę sprintować, bo mi jest zimno.
Widzę, strzelam w niego, strzeliłem, biorę go.
Nie! Pół serca, pół serca! Zgon!
Dobra, biorę go, biorę go, wziąłem go, wziąłem go.
Dostałem melon na banie.
Jest, biegnie do mnie, biegnie do mnie, biegnie do mnie, biegnie do mnie, uciekaj, Mati. Ja pierdykam.
Jem jagody, bo ja jestem dyntka zara.
<laughs> No to super jagody, dobra. Bombę mi wali!
Ała! Ała!
O kurde, uciekaj, uciekaj, zjedz coś, zjedz coś.
Jem, uciekam. Jak dostaniesz sprzęgło z tego żyga, to jesteś na strzała, stary. Wyciągam go, uciekaj.
Lecę, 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 dostałem!
W locie dostałem!
Jedz, jedz.
Hopie, ja umrę. Weź tego bossa zabierz.
On jest daleko, daleko, chyba już odpuścił. Nie no, skorupiak!
Jaki młyn.
Dobra, zaczyna to wyglądać, Kepciuniu.
No, ale to jest dopiero siódmy etap, stary.
Ta.
Nawet w połowie nie jesteśmy.
Ty, zjada mi pnącz. A i 40... O stary, dobra, to faktycznie działa.
Co ci dała?
Mam 7 mleka.
Serio?
Z jednej krowy, no.
Elegancko, ty.
Zjadła 43 pnącza i stary tak z siebie wysikała to mleko.
<laughs>
W szoku jestem.
Ale widzę, że dochodzimy do wprawy w takim wspólnym budowaniu, nie?
No, no da.
Na twoje dwa klocki ja już stawiam jeden, także jest dobrze.
<laughs> Ty nawet teraz mnie wyprzedziłeś, ty się zagubiłem.
O, widzisz?
A w ogóle nie trzeba na zimę po nie wchodzić. Co my tak ryzykowaliśmy? Jak tu jest tyle jagód teraz patrzę.
No właśnie tu jest więcej niż na ziemię.
Mega niezły IGL z matka.
Aha.
No idziemy na zimę, bo tylko tam są jagody. Mega. Mr. Matczak.
Pójdziemy do nich.
Nie, jak to ktoś wysadzi, to przysięgam, ja wybywam, nie? I buduję własną wioskę już.
Ej, 16 etap, ty.
No już kończymy powoli.
No, tu wieżę trzeba dokończyć.
Panowie, panowie, gdzie wy jesteście?
Na wiosce.
Dobra, jesteśmy już obok was w takim razie. Wracamy. Mamy bardzo dużo śniegu jagód.
Mamy problem z mlekiem właśnie, bo nie było krówek. Ale ja już znalazłem sposób na farmienie i zaraz będę miał wszystkie mleka na świecie.
A ja też tu mam krówkę, więc sobie ją właśnie pogłaszczę.
No to nie, to czekaj, nie duj jej, weź jej daj.
Jak nie głaście, nie głaskajcie jej. Dajcie jej dużo pnącza.
Czemu? No to już to zrobiliśmy. Ja pierdzielę. Ale mi się podoba to ogrodzenie, nie? <laughs> Zawsze jak tu wracam, to mi się morda cieszy, nie?
To jest dzieło sztuki.
Nie, nawet nie mówcie, nie, drzwi tam zrobiłem, no.
To jest Beznickos, artyzm według Beznickosa.
Stary z mlekiem wraca. <laughs>
Stary z mlekiem, brat. Ej, zostaw moje mięso, ty złodzieju, mam jeden!
Dokładam nowe, dokładam nowe.
O kurde, ty, to nie takie proste, jakby się wydawało.
Nie wiem, czy schodków nie będziemy musieli postawić jakiś.
O kurde, ty, będzie trzeba chyba... A nie, dobra, bez rusztowania się obejdzie. Jest git, postawiłem, skończyłem.
Dobra, mega.
17 etap, ty, stary, już finalizujemy budynek.
Dobra, panowie, robimy shake śniegojagodowy. Pyk.
O, soczki tu ktoś robi.
Pozdro.
<laughs> Ja wiem.
<laughs> Nie, ja nie wierzę, że dzisiaj jest odbombiony.
<laughs> Rzucam mleko tutaj, pyk, cyk, elegancko.
Dobra, i teraz jest chyba taras tutaj na zewnątrz.
Ja cię kręcę, no powinien tak na logikę.
Nie, do góry!
Teraz, dobra, dokończyłem i teraz wieża. A ty, Farmer, gdzie ty idziesz?
No ja wieżę robię!
Te soczki to wystarczyło, żeby każdy miał dwa.
Ja mam 3. To dobra, to chłopie, to idziemy, tak?
A tam się robią jeszcze te soki, 6 było zrobionych, no.
Ja mam 3.
I ostatni etap. Taras, to o kurde!
O, ale to będzie piękne, dobra.
Stary, oni będą do mnie się musieli zwracać per pan, nie teraz.
Królu złoty.
Tak, co najmniej.
No.
A wchodząc do wioski będą musieli jakieś dary zostawiać.
Ta.
Nie, jakiegoś świniaka czy coś przynieść będzie trzeba.
Świniaka mówisz?
Jezu, jaka brama będzie!
Gdzie brama? O!
I skończyliśmy rezydencję, stary, szlachecką. No my jesteśmy szlachta.
Jest mega ładnie.
Szlachta nie pracuje.
To co, chłopacy, zbieramy się.
Tylko pytanie brzmi, od której strony my musimy w ogóle zacząć, panie Dominiku? Bo oni poszli w tamtą, więc wyjdźmy naszym pięknym ogrodzeniem, no po prostu dzieło sztuki.
A słuchaj, tam są drzwi zrobione, gościu. Przepraszam bardzo, można.
No ja wyjdę za drabiną już.
Ja, ale te drzwi to też żeś odwalił, powiem ci inteligentnie.
No nie, on nie... Za skrzynką.
Przez magazyn trzeba przejść, żeby...
To jest tajne przejście.
No, dla mnie tajemnicą jest to, jak Łysy to wszystko wykombinował, nie? Przysięgam.
<laughs>
Oni szli tam, dokładnie tędy, tutaj widziałem, jeszcze czuję ich zapach, widzę ślady i tam szli gdzieś.
Nie no, owce za farmerem by poszły pewnie, nie?
Tu jest kibel i zlew. Może nie mają, to im przyniosę, tylko muszę przeciągnąć.
Przynieś im, przynieś im. Może kampera też nie mają jak my, to też im byśmy zrobili, co?
Szkoda, że godności nie można zrobić i przynieść im, nie?
No to fakt, no ale to im już by i tak, oni by i tak ją dosyć szybko utracili, tak? Więc...
<laughs>
Dobra, ty chyba już gotowe, co? Chyba już gotowe, co?
No jest ładnie, jest ładnie, jest ładnie, jest mega ładnie, no.
Już gotowe i tu będziemy... Już gotowe i tu będziemy statkami podpływać kiedyś.
I tutaj stateczki elegancko i ten, i będzie pięknie.
Super, dobra, to dawaj do łóżka, trzeba się zdrzemnąć, bo już się noc robi, chodź.
A, idziemy kimnąć, nie ma co tyle się przepracowywać.
Tararirirara. Mam prezent, ty też widzę, że Łysy masz dla nich prezent.
Ja też mam prezent dla nich, no.
No i to mi się podoba. No to można ich szukać.
Przynajmniej wiemy, po co ich szukamy, tak? Chcemy im pokazać, co stracili.
Wybuchową atmosferę.
Co tam się tak świeci, widzicie? Przed nami?
Gdzie? Ja nie widzę jeszcze.
Tutaj, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Zgaduję, że ognisko.
Gdzie ci się świeci?
A gdzie jest to ognisko?
Przed nami, tutaj, tu.
Ale to bardzo mało się świeci. Ja myślałem, że wiesz, się tak serio świeci.
Ale to strasznie blisko się osiedlili, bo jeśli to jest ich wioska, to
Mi się wydaje, że oni chyba za nami tęsknią. Ale co to za jakieś zamki są w ogóle?
Ej, kozacko to wygląda.
Ej, jest grubo, co nie?
3 dni wygnania niż my zrobiliśmy w tydzień.
Co się dzieje? Ty, tu jest drugi Matek, drugi Matek!
Co ty robisz? Nie bij brata! Brat bliźniak, zostaw mnie!
Ale oni cię zastąpili, stary!
A to jest, ja myślałem, że wy matka bijecie.
To jest lewianna, bombowe barwy.
Co oni tu wzięli? Jacyś dziwnych ludzi. Co tu się w ogóle dzieje, chłopaki?
To jest Smartiego wioska, ty.
Okradamy ich i uciekamy do siebie. Nie no, nie ma nic ciekawego.
Tu jest dom NPC-ów, więc idę się do łóżka przypisać.
Ja bym się nie zdziwił, jakby oni po prostu to tak, wiesz, oni jakby to zastali tą wioskę w takim stanie.
A, że to nie oni sobie zrobili, tak?
Tylko pytanie, gdzie oni są o tej godzinie, no bo no wątpię, żeby byli na tyle odważni, żeby do jaskini gdzieś iść.
Nie ma tutaj w ogóle łóżek, więc ja nie wiem.
Nie, tam były jedne łóżka, widziałem.
Są tutaj łóżka?
Tak, są łóżka, ale ich tam nie ma.
Tu jest jeszcze jeden dom w ogóle, tu jest strasznie dużo budynków. Ja nie wiem, oni chyba dla nas, oni jednak z myślą o nas to zrobili, tak myślę. Zobaczcie, ile jest domów.
Może to miał być prezent?
Tak, przeprosinowy.
Ty to może wyjdźmy stąd i udajmy, że nie widzieliśmy tej wioski.
Tak, i udajemy, że tego nie widzieliśmy, tak.
I po prostu poczekamy, aż przyjdą, co?
To jest dobry pomysł, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
1 hour later.
Ej, chłopaki.
Chyba są.
Wrócili, nie?
No.
Ta, są.
O, najmuj rycerza, ty, najmuj rycerza.
Ej, patrz! Smarty, patrz!
Dzień dobry!
Siema!
Szykuj dynamit!
Puszczę w łapę, dynamit!
Łucznicy na wieżę, łucznicy na wieżę!
Okoń, okoń!
Zabierz dynamit, zabierz dynamit!
Co ty robisz?
Co ty Robisz?
Kto to rzucił?
Łysy! Łysy!
My przyjacielsko, po przyjacielsku przyszliśmy.
Widzisz, jak my wyglądamy, Alvaro, widzisz te włosy, widzisz to wszystko, widzisz to?
Ty, widzę właśnie, Kebcio fryzjera był.
O kurde, jak oni się zmienili.
Odmiana wewnętrzna, mamy przygotowane specjalne kamizelki na temperatury, nic nas nie tyka, mamy rycerza wynajętego. Hopie, to jest profesjonalna wioska teraz.
Nic ich nie tyka, zobaczmy.
No zniszczą nam wioskę zaraz, no zniszczą nam wioskę, no co wy robicie?
Skoro to nie jest prezent dla nas, to oczekujemy przeprosin od was i po to tu przyszliśmy.
No to za co?
Za to, co zrobiliście ostatnio.
A w zasadzie czego nie zrobiliście?
Za to, że nie cofnęliśmy swoich słów.
Schizofrenicy.
Musicie wiedzieć, że jesteście teraz co najmniej 3 poziomy pod nami, więc jak już to...
Dobra, łysy, szykuj dynamit, detonujemy tą wioskę, nie interesuje mnie to. Jeżeli nie przepraszam.
Nie, no co on gada, nie, nie, jeden dynamit No, jeden dynamit poleci, to...
Wszystko wysadzimy. No co, no?
Niczego nie będzie, niczego nie będzie.
Dajemy po raz kolejny ostatnią szansę wam daję na słowo przepraszam i możecie wrócić na Bambikowice.
Do czego miałem wracać? Tam nie ma do czego wracać, ty.
No dobrze, to pozwolę wam przeprosić i wtedy zostaniemy tutaj na jakiś czas.
Co?
Ale musicie przeprosić.
<laughs> Ale cię odkleiło.
Nie, nie, my oczekujemy przeprosin w tym momencie za to, że zostaliśmy oddelegowani na pustynię. Musieliśmy sobie sami poradzić.
To nawzajem się przeprośmy na 3-4.
Nie, nie, nie. Widzowie, wy rozwiążcie ten problem, napiszcie, kto kogo powinien przeprosić.
W komentarzach, kto zawinił.
Ale mamy dla was złą wiadomość i tak zostajemy tu na jakiś czas.
Ogólnie ja się osiedlam w największym zamku, pozdro, chłopaki, to jest dla mnie chata, dziękuję serdecznie.
Oprowadzimy was, oprowadzimy was.
To my już się trochę oprowadziliśmy, ale będziemy udawać, że pierwszy raz to widzimy i będziemy robić wow.
Wow, ale chata. A co w tych skrzynkach?
O kurde, ale zamek, jakie skrzynki kozackie. Ej, niezły macie magazyn, dużo przedmiotów macie.
No tak, ale w przeciwieństwie do was mamy rycerskie skrzynki, których wy nie macie, tak? Bo nie macie na to surowców.
Chłopie, bo ty u nas nie byłeś.
Oj, byś się zdziwił, byś się zdziwił.
Chyba dawno nie byłeś na Bambikowicach, kolego.
Powiem tak, Bambikowice bez was, no po prostu rozkwitły.
Zupgrade'owały w sekundę.
No dobrze, dobrze, zobaczymy. Tutaj jest, w sumie to nie wiem, co tu jest, ale tu jeszcze coś się...
Jakiś ogród botaniczny widzę, że powstaje.
Moja chata.
Ej, ja mam pytanie do was.
Tak.
Mi się wydaje, że łysy u was powinien płot zbudować.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, absolutnie, nie, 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 nie.
Ale wy czemu tak hejtujecie? Łysy zrobił taki płot w Bambikowicach.
Łysy będzie miał znacznie bardziej odpowiedzialne zadanie. On tu będzie budował nam Kebcio Tower nowe.
Tak, Beznickos zrobił taki płot, że wy do nas przychodzicie mieszkać. No wiadomo, wiadomo. No wiadomo, wiadomo.
Wy tutaj marnujecie potencjał naszego naczelnego płociarza.
Wy się śmiejecie z Beznikosa, że słaby płot zrobił, a zobaczcie jaki oni płot zrobili.
No jest w fazie budowy, ale...
Początek, płotek jest, tak.
Gościu, to jest ich płot, Jacob, zobacz.
Jest brama postawiona na razie.
A to ja dokończę, już nie mogę tego gorzej popsuć, nie?
I teraz zapraszam was do stoczni. I słuchajcie, tutaj mamy stocznię wybudowaną.
Aha.
Ej, czekajcie, bo chcę przerwać. Ja mam żart, mam żart. Stoczyliście to się wy po wyjściu z Bambikowic. <laughs>
<laughs> Ja wiem.
Możecie kontynuować, koniec żartu.
Dobrze, tu jest dużo wody, trzeba się napić.
No jest turbo sucho.
Tutaj zrobimy molo do końca i będziemy tutaj budować swoje statki i będziemy musieli statkami dopływać do Bambikowic.
To fajne.
Taka wizja, taka wizja jest.
No a kto więcej ogólnie włożył tu pracy w to, jak myślisz, Smarty?
Obydwoje równo.
Porówniutko, każdy pracował w pocie czoła, no.
Smarty sam wie, że zakłamuje rzeczywistość.
A czemu u nas na naszej wiosce, czyli na nasz wspólny rachunek, nie potrafiliście zrobić żadnego magazynu, a tutaj sobie zrobiliście w chwilę tak naprawdę wioskę?
Nie, ja przepraszam.
O, dobrze, to chciałem usłyszeć. Przeprosili i dla mnie jest sprawa rozwiązana.
Dobra, możemy zamieszkać, wybaczamy. Jest okej, Smarty, dobrze przeprosiłeś.
Ja co wybudowałem, to dynamit w tę stronę leciał.
Zapomnijmy, zapomnijmy. Ważne, że przeprosiłeś, akceptujemy przeprosiny.
Nie, ja nikogo nie przepraszam, absolutnie nie. Widzowie piszą, kto powinien przeprosić.
Nie, to już było powiedziane, mamy nagrane.
Widzowie piszą.
Dobrze, chłopaki.
Słuchajcie, możecie tutaj zamieszkać, jeżeli padnie od Jacoba, czyli przedstawiciela Bambikowic, przepraszam za to, że nas wyrzuciliście.
Okej. Mhm.
Jedno słowo i możecie tu mieszkać.
Nigdy w życiu to nie padnie, ponieważ ja nie stracę honoru tak jak ty, kolego, ale mam inną propozycję, mianowicie wybudujemy wam 4 domy, które wy będziecie mogli ocenić i będą one do waszego użytku właśnie na tej wiosce.
O!
No to już wiem, kto zostanie wydalony. To ja już idę nową bazę zakładać.
No właśnie miałem to mówić.
<laughs>
Ale to wszystko w kolejnym odcinku, 16:16 codziennie.
Lajkujcie, subskrybujcie kanał z dzwonkiem, kod kodzik do następnych. Nie.
Nara.